Steam Shop kropka p l. Widzę was, sukinsyny. Mają być kur... skiny. <laughs> Jak nie będzie Bo jak nie będzie skinów teraz, to y, te wszystkie miejskie ryzyka i wszystkie to, co lotnął y, Stuu, wsadzimy wam osobiście w wasze, wasze kręgi odbytnicze.
Mają być.
Y, w skrócie dawać skiny!
No chwilę! No chwilę!
Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, jestem karoleq dziewięćdziesiąt pięć, jest dzisiaj ze mną Stuu Games, kanał The Polish Penguin P L, dot c kropka com i dzisiaj będziemy otwierać kolejne siedem skrzynek, nie wiem czy dzisiaj, bo pewnie w ten sam dzień to wrzucamy, tyle że na dwa kanały. U niego było osiem, lotnęliśmy oczywiście soczyste, siarczyste gówno, a tym razem może będzie jednak coś fajnego, także Steam Shop, liczymy na was, wasze klucze, wasze skrzynki, yy, hejt, masturbacja i landrynki. Mamy po siedem skrzynek nam zostało, tak?
Ja jestem gotowy.
Jesteś gotowy?
Po siedem. Teraz ty otwierasz pierwszy. Ja jestem gotowy już, naostrzyłem swoje brwi.
Ja pierwszy? Nie mów o tym!
Śliną.
<laughs> Śliną, jasne, pewnie wazeliną, kurwa, ale śliną.
<laughs> Tłustą. <laughs> Twoją starą chyba.
Dobra. No, co? Życz mi koloru, życz mi jakiegoś koloru, jakiegoś miłego koloru.
Życzę ci szarego.
Wal się na pysk. Może jednak fioletowy, błagam serdecznie, no Steam Shop kropka p l, no nie bądź świnią, daj mi jakiś skin, daj mi... O, Ozyrys! Nie, gówno, kość słonionej, moja mama by nie byłaby z tego dumna.
Ah.
Nosem naciśnij, nosem na tego, jak będziesz losował.
O, dobre stary, dobre.
Masz to?
Nacisnąłem nosem, kurde.
Losuje się?
Poszło, losuje się.
Dawaj, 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 dawaj.
O! Nie! Zatrzymać się mogło!
<laughs> Co miałeś?
Jakieś coś!
<laughs> A, no to wszystko jasne.
Dostałem, znaczy co dostałem? Nie widziałem, bo zeszło z ekranu. Dostałem jakiś, kurde, znów Urban Hazard. Ja pitole.
Prawie byłem bliski StatTraka Ozyrysa, kurde, czyli skina, który prosto z, z garbów. Ktoś mnie zaprasza do gry, bardzo niedobrze. Okej.
<laughs> Nie chcemy gry.
Okay. Nie... Fucking game, fucking game, fucking game! trzy, cztery, pięć, sześć. Zostało sześć skrzynek, dobra, otwieram. I życz mi skina, życz mi koloru, frajerze, życz mi koloru. Give me the color. Nie zapraszać mnie do gry, śmiecie. Życz mi koloru.
Nie. Życzę ci koloru fioletowy.
Życz mi koloru! Dobra, no będzie fioletowy teraz. Dupa. Będzie dupa. Będzie dupa soczysta jak to. Oj, był, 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 był Negev, Negev, kośło. Znowu, znowu Negev, Negev, pustynne uderzenie prosto z piasku w pustyni w Egipcie, gówno.
Um.
Dobra, dawaj.
Dobra, teraz kurde fiutem otwieram.
Nie, nie rób, stary. Szanu szanujmy się, bo ja potem montuję ci filmy na twojej myszce, nie rób tego.
<laughs> Otwieram. Otwieram, przykładam, nie będzie tego widać.
Let's go.
Ale kurde, muszę wycelować pierw. Podnoszę myszkę. Przykładam myszkę do penisa, klikam!
Dawaj. Nie, fuj.
Poszło!
Jak lotniesz kosę dzięki penisowi, to to będzie hicior.
Poszło.
Jest coś, jest coś, jest coś, jest coś, jest coś?
Jest, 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 jest.
Co, gówno?
Urban, kurde, Hazard.
<laughs>
<laughs> Urban Hazard znów. Czemu taki shit?
Ja, da <laughs> ja dalej jadę od tyłu. <laughs> No, ja powiedziałem, jadę od tyłu, ale ze skrzynkami, świrze.
Nie, ja wiem, że jedziesz o tył. Aha, a, sorry.
Dobra, i teraz użyjmy klucza, moi drodzy. Teraz, który by tu wybrać? Może... No dajcie chociaż, nie wiem, coś fioletowego.
Come on. Just do it, zróbmy to, zróbmy to razem, mocniej, mocniej, o jest coś U M P Labirynt, no nic tylko podziękować, totalne gówno za jeden eurocent. Moi drodzy, z tym to nawet na ryby nie pójdę, ale jest jakieś, ej, ej, ale nie, bo to jest jakiś U M P Labirynt, jakiś wyjątkowy.
Co ty?
Jest tak wyjątkowy, że jest tak gówniany, że jest tak, to jest tak wyjątkowy, że to jest takie gówno.
Kurde, nie wiem, iPhone'em, kurde, do, do, otwieram tym razem. Dobra, kurde, żeby było, żeby było widać, że...
Dawaj. Touch the iPhone.
Poszło, poszło, magia poszło, prąd jest w powietrzu.
I do...
O! Trzymaj się, trzymaj się, ty szmato, mogło i tak być M P dziewięć Dart kolejny, ja cię...
<laughs> Dawaj, ja naciskam pośladem. Prawym pośladem. Prawym po... Kurwa, nie trafię. Leci.
Poszło.
Nie przerwał nagrywania? Nie przerwałem. Nie, chyba nie. Leci, mamo, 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 mamo.
Nie, nie przerwał, poszło.
I to samo co przed chwilą, czyli totalne gówno, które... Nie, ja wiecie co, ten Steam Shop to jest naprawdę jakieś oszukane. To jest niefajne. Ja te skiny, wszystkie są skiny do oddania, możecie zabrać mi je wszystkie. Oddam Steama nawet, bo żadnych skinów nie mam na tym Steamie, także.
Kubek z YouTube'a, życz mi szczęścia, pocałuję cię.
Co mo...
Klikam ku...
Ale co może dać szczęście, stary? Ja tego nie rozumiem. Na czym to polega? To jest jakiś algorytm, nie wiem. Y...
Algorytm życia, że jeśli będzie to, to miało być szczęście w pierwszym miejscu. Czy nie było, czy nie, to będzie tak, czy tak.
<laughs> Nic nie rozumiem, ale łapa w górę.
Do tak i nie było, kurde, M P czterdzieści, U M P, kurde, czterdzieści pięć, gówno.
Dawaj. Ja też, labirynt?
Nie, Delusion, no przecież nie otwieramy tych samych skrzynek.
A ja... A, no ale ja też U M P czterdzieści pięć labirynt, dwa razy pod rząd lotłem. Mam jeszcze trzy klucze, ale błagam, żeby chociaż te ostatnie trzy losowania, które Steam Shop... Yy, to było ostatnie losowanie od was, żebyście wiedzieli. Jadę ze skrzynką, nawet nie wiem, nacisnąłem palcem, to możecie dziwić, prawda? Ale może teraz weź, o fajne było, coś fajne, fajne. Ze StatTrakiem P dwa tysiące, proszę bardzo, jeszcze większe gówno niż większe gówno. Także Steam Shop, bardzo wam serdecznie dziękuję.
Wielkie brawa, wielkie brawa, gratuluję, gratuluję.
<laughs> Mamma mia! Dawaj jeszcze dwa twoje.
Operation Vanguard, open the case. O dobra, naciskam teraz polizanym palcem.
No. <laughs> To chyba z polotem wejdzie.
I będę trzymać ten polizany palec na tym, aż się kurde coś pojawi dobrego, tak.
Dawaj, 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 dawaj.
Kręć się!
Fiolet, fiolet, chociaż fiolet.
Star Trek Mag siedem, kurde, nie ma, bo jeszcze mogło być lepsze? Nic. Jakbym nic nie dostał, to bym się bardziej cieszył niż...
<laughs> Wezmę środkową teraz, ostatnie dwie skrzynki. Steam Shop kropka p l, masz ostatnią szansę. Albo kosa, albo po prostu uderzamy.
Albo kosa!
Albo kosa, <laughs> albo kosa, słuchajcie, no to...
<laughs> Kurde was! <laughs>
Używam klucza, otwieram się tyłem do gry i może jednak, jednak, no U M P Labirynt, Steam Shop, jesteście naprawdę genialni, mam was w dupie. Stary, nie mam...
Wypierdol mi, kurde, i nagrywam filmik, luje jedny. Mam nadzieję, że tego nie słyszeli.
Dawaj, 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 dawaj.
<laughs> Dobra, nie, nie stawiaj tego do odcinka.
Wstawię, dawaj, dawaj.
O ty chuju. Dobra.
<laughs> Dawaj, to też wstawię.
Dobra.
I tak obrażasz moją matkę też.
O ty.
I tak się masturbujesz też. Wszystko wstawię.
Mam pomysł. Językiem.
Dawaj, dawaj, dawaj. Give me that, give me that. Mama, mama, hi. Give me love, mama. Dawaj. Jest coś?
Co to jest? Co to za sklep, kurde?
Jaki sklep?
Murki dostałem, gówno, za przeproszeniem.
Pierwsza czy druga skrzynka, bo mam jeden klucz. Jeden czy dwa.
Dwa.
Dobra, kurwa. W jedynce pewnie będzie A W P Asimov, w dupie to mam. Dobra. Użyj klucza. Nacisnę spadającym telefonem.
Kurwa, nie trafiłem.
<laughs>
Nie działa, jedziesz, jedziesz, maleńka, dawaj, dawaj, co mi tutaj pokaże ciekawego? No, no stój, stój! No ty śmieciu, znowu miejskie ryzyko, no na ryby to już z całą rodziną mogę pójść z tą bronią, naprawdę. Dobra, chociaż ty, zrób coś na koniec dobrego, żeby ten odcinek miał ręce i nogi, i szyję, i palce, i włosy.
Dobra, nic nie robię, naciskam normalnie, zamykam oczy i otwieram.
Dawaj. Zrób to, Dudu. Przepraszam.
Jest!
Co?
Gówno!
No to co mnie straszysz? Steam Shop, rewelacja! Słuchajcie, moi drodzy, z tych skinów to śmiało można, może powstać nowa fabryka Lego z tych części, na które je porozkręcam, prawda, po nagraniu. Także, no moi drodzy, <laughs> tyle. Otwieranie skrzynek, odcinki będą się pojawiać w miarę regularnie, zobaczymy, jak będzie z naszymi czasami, ale dwa razy w tygodniu.
<laughs> Dwa razy w tygodniu będą się pojawiać. Raz u mnie, raz u Karolka.
Zostawiacie łapeczkę, skiny, nie oddajemy tych skinów, naprawdę darujcie, ale te, możecie sobie wsadzić te skiny palec w ucho, bo te skiny są warte tyle, co naprawdę, no, poród waszej mamy, także macie przesrane. <laughs> Moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało. Zostawiacie łapeczkę, wchodzicie na kanał Stuu Gamers, Gamers, Gamer Groups, Gamers, Stuu Penguin, Penguin, Polski Penguin, Gamer Group, Stuu Games. Eee, skrzynek, nie wiem, możecie pisać też w komentarzach, jakie skrzynki mam otwierać i tak dalej. I kolejny odcinek już niebawem na naszych obu kanałach. No i tyle. Żegnam z wami serdecznie mistrzowskim łokciem, Pingwin, prawda, Stuu Polski Gamers, y, y, mistrzowską skrzynką Vanguarda i wszystkimi skinami, które lotną poczwórnie. I to tyle. Nie wiem, co robisz, ale to seksowne.
Bye. Kurwa!
Co?
Wyziomki na dworze!
Zaucisz ich. Daj.
Jeżeli ten mistrzowski odcinek spodobał ci się,
On się spodobał. On się spodobał. No chwilę!